Podatek dochodowy od osób fizycznych, test. Pytanie pierwsze. Przepisów ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych nie stosuje się do. O tym, do jakich czynności nie stosuje się ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, przeczytamy w artykule 2 ustępie 1 ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. Przepisów ustawy nie stosuje się do m.in. punkt pierwszy przychodów z działalności rolniczej z wyjątkiem przychodów z działów specjalnych produkcji rolnej. Zatem prawidłowa odpowiedź to punkt B. Przepisów ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych nie stosuje się do przychodów z działalności rolniczej z wyjątkiem przychodów z działów specjalnych produkcji rolnej. Pytanie drugie. Za osobę mającą miejsce zamieszkania na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej uważa się osobę fizyczną, która... Definicję znajdziemy w artykule 3 ustęp 1a, gdzie czytamy: za osobę mającą miejsce zamieszkania na terytorium RP uważa się osobę fizyczną, która punkt pierwszy posiada na terytorium RP centrum interesów osobistych lub gospodarczych, czyli ośrodek interesów życiowych, lub punkt 2 przebywa na terytorium RP dłużej niż pół roku w roku podatkowym. A zatem za osobę mającą miejsce zamieszkania na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej uważa się osobę fizyczną, która, prawidłowa odpowiedź B, w roku podatkowym przebywa na terytorium RP przez okres dłuższy niż 183 dni lub posiada na terytorium RP ośrodek interesów życiowych. Pytanie trzecie. Osoba fizyczna, jeżeli nie ma miejsca zamieszkania na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, o tym przeczytajmy w artykule 3 ustęp 2a o tej sytuacji. Osoby fizyczne, jeżeli nie mają na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej miejsca zamieszkania, podlegają obowiązkowi podatkowemu tylko do dochodów, przychodów osiąganych na terytorium RP. To jest ograniczony obowiązek podatkowy. Zatem pytanie trzecie. Osoba fizyczna, jeżeli nie ma miejsca zamieszkania na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, prawidłowa odpowiedź C, podlega opodatkowaniu tylko do dochodów osiąganych na terytorium RP. Pytanie czwarte. Pojęcie zorganizowanej części przedsiębiorstwa w rozumieniu ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych oznacza. Definicję znajdziemy w artykule 5a punkt 4.
Ilekroć w ustawie jest mowa o zorganizowanej części przedsiębiorstwa, oznacza to organizacyjnie i finansowo wyodrębniony w istniejącym przedsiębiorstwie zespół składników materialnych i niematerialnych, w tym zobowiązania, przeznaczonych do realizacji określonych zadań gospodarczych, który zarazem mógłby stanowić niezależne przedsiębiorstwo, samodzielnie realizujące te zadania. A zatem pytanie czwarte. Pojęcie zorganizowanej części przedsiębiorstwa w rozumieniu ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych oznacza, prawidłowa odpowiedź C, organizacyjnie i finansowo wyodrębniony zespół składników materialnych i niematerialnych przedsiębiorstwa, w tym zobowiązania, który mógłby stanowić niezależne przedsiębiorstwo samodzielnie realizujące zadania gospodarcze. Pytanie piąte. Łączne opodatkowanie małżonków podatkiem dochodowym od osób fizycznych wyłącza, o tym w artykule 6 ustępie 2, małżonkowie podlegający obowiązkowi podatkowemu, pozostający w związku małżeńskim i we wspólności majątkowej przez cały rok podatkowy albo od dnia zawarcia związku małżeńskiego do ostatniego dnia roku podatkowego, w przypadku gdy związek małżeński został zawarty w ciągu roku, mogą być na wspólny wniosek wyrażony w zeznaniu podatkowym opodatkowani łącznie od sumy swoich dochodów po uprzednim odliczeniu odrębnie przez każdego z małżonków kwot pomniejszających dochód. W tym przypadku podatek określa się na imię obojga małżonków w podwójnej wysokości podatku obliczonego od połowy łącznych dochodów małżonków. Zatem co wyłącza, co uniemożliwia wspólne opodatkowanie? Brak wspólności majątkowej pomiędzy małżonkami. Pytanie C. Odpowiedź C jest prawidłowa w pytaniu piątym. Pytanie szóste. Nie stanowi źródła przychodu w podatku dochodowym od osób fizycznych sprzedaż nieruchomości dokonana poza prowadzoną działalnością gospodarczą, o ile sprzedaż nastąpiła, o tym w artykule 10 punkcie 8 literze A, gdzie mamy wymienione źródła przychodów, stanowią je między innymi odpłatne zbycie nieruchomości lub ich części oraz udziału w nieruchomości, jeżeli odpłatne zbycie nie następuje w wykonaniu działalności gospodarczej i zostało dokonane w przypadku odpłatnego zbycia nieruchomości przed upływem 5 lat, licząc od końca roku kalendarzowego, w którym nastąpiło nabycie lub wybudowanie.
Zatem pytanie 6. Nie stanowi źródła przychodów w podatku dochodowym od osób fizycznych sprzedaż nieruchomości dokonana poza prowadzoną działalnością gospodarczą, o ile sprzedaż nastąpiła, proponuję zaznaczyć jako prawidłową odpowiedź B, po upływie 5 lat, licząc od końca roku kalendarzowego, w którym nastąpiło jej nabycie lub wybudowanie. Pytanie siódme. Dochodem ze źródła przychodów w rozumieniu ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych jest, o tym w artykule 9 ustęp 2, gdzie czytamy, dochodem ze źródła przychodów jest nadwyżka sumy przychodów z tego źródła nad kosztami ich uzyskania osiągnięta w roku podatkowym. Zatem pytanie siódme. Dochodem ze źródła przychodów w rozumieniu ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych jest, prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A. Nadwyżka sumy przychodów z tego źródła nad kosztami ich uzyskania osiągnięta w roku podatkowym. Pytanie ósme. Podstawę obliczenia podatku dochodowego od osób fizycznych co do zasady stanowi artykuł 26 ustęp 1 będzie tutaj pomocny, w którym czytamy: podstawę obliczenia podatku stanowi dochód ustalony zgodnie z artykułem 9 po odliczeniu kwot składek, ZUS, wpłat na IKSE. Zatem podstawę obliczenia podatku stanowi dochód po odliczeniu określonych kwot odliczeń. Podstawę obliczenia podatku dochodowego od osób fizycznych co do zasady stanowi dochód pomniejszony o przysługujące podatnikowi odliczenia. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A. Dochód pomniejszony o przysługujące podatnikowi odliczenia. Pytanie 9. Przez emeryturę lub rentę dla potrzeb podatku dochodowego od osób fizycznych rozumie się łączną kwotę świadczeń emerytalnych i rentowych wraz ze wzrostami i dodatkami, z wyłączeniem jedynie, o tym artykuł 12 ustęp 7. Przez emeryturę lub rentę rozumie się łączną kwotę świadczeń emerytalnych i rentowych, w tym kwoty emerytur kapitałowych wypłacanych na podstawie umowy o emeryturach kapitałowych wraz ze wzrostami i dodatkami, z wyłączeniem dodatków rodzinnych i pielęgnacyjnych oraz dodatków dla sierot zupełnych do rent rodzinnych.
Zatem przez emeryturę lub rentę dla potrzeb podatku dochodowego od osób fizycznych rozumie się łączną kwotę świadczeń emerytalnych i rentowych wraz ze wzrostami i dodatkami, z wyłączeniem jedynie, prawidłowa odpowiedź B, dodatków rodzinnych i pielęgnacyjnych oraz dodatków dla sierot zupełnych do rent rodzinnych. Pytanie 10. Przychodem pracownika zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych jest wartość nieodpłatnego świadczenia z tytułu udostępnienia lokalu mieszkalnego ustalona jako artykuł 11 ust. 2a punkt 3. Wartość pieniężną innych nieodpłatnych świadczeń ustala się, jeżeli przedmiotem świadczeń jest udostępnienie lokalu lub budynku według równowartości czynszu, jaki przysługiwałby w razie zawarcia umowy najmu tego lokalu lub budynku. Zatem pytanie dziesiąte. Przychodem pracownika zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych jest wartość nieodpłatnego świadczenia z tytułu udostępnienia lokalu mieszkalnego ustalona jako, prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A, równowartość czynszu, jaki przysługiwałby w razie zawarcia umowy najmu tego lokalu. Pytanie 11. Wynagrodzenia otrzymane przez osoby należące do organów stanowiących osób prawnych stanowią w rozumieniu przepisów ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych przychody z, przeczytajmy artykuł 13 punkt 7. Za przychody z działalności wykonywanej osobiście uważa się między innymi w punkcie 7 przychody otrzymywane przez osoby niezależnie od sposobu ich powoływania, należące do składu zarządów, rad nadzorczych, komisji lub innych organów stanowiących osób prawnych. Zatem wynagrodzenia otrzymywane przez osoby należące do organów stanowiących osób prawnych stanowią w rozumieniu przepisów ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych przychody z, prawidłowa odpowiedź B, działalności wykonywanej osobiście. Pytanie 12. Do przychodów z działalności gospodarczej w podatku dochodowym od osób fizycznych nie wlicza się artykuł 14 ustęp 3 punkt 3 będzie Do przychodów z działalności gospodarczej nie zalicza się zwróconych, umorzonych lub zaniechanych podatków i opłat stanowiących dochody budżetu państwa albo budżetów JST niezaliczonych do kosztów uzyskania przychodów. Zatem do przychodów z działalności gospodarczej w podatku dochodowym od osób fizycznych nie wlicza się odpowiedź C. Otrzymanych zwrotów podatku od towarów i usług dokonywanych na podstawie odrębnych przepisów, niezaliczanych do kosztów uzyskania przychodów. 13. Zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych za datę powstania przychodu z działalności gospodarczej przyjmuje się co do zasady 14 ustęp 1c. Za datę powstania przychodu uważa się dzień wydania rzeczy, zbycia prawa majątkowego lub wykonania usługi albo częściowego wykonania usługi. Nie później niż dzień wystawienia faktury, uregulowania należności. Czyli zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych za datę powstania przychodu z działalności gospodarczej przyjmuje się co do zasady dzień wykonania usługi, odpowiedź C, nie później jednak niż dzień wystawienia faktury lub uregulowania należności. 14. Opodatkowaniu podatkiem dochodowym od osób fizycznych w przypadku udziału w funduszach kapitałowych podlega, o tym w artykule 30a ustęp 1 punkt 5. Od uzyskanych dochodów przychodów pobiera się 19% zryczałtowany podatek dochodowy i między innymi właśnie punkt 5. Ze świadczeń otrzymanych z dochodów funduszu kapitałowego, jeżeli statut przewiduje wypłaty z tych dochodów jego uczestnikom bez umarzania, odkupywania, wykupywania albo unicestwienia w inny sposób tytułów uczestnictwa w takim funduszu. Zatem proponuję odpowiedzieć dochód. Opodatkowaniu podatkiem dochodowym od osób fizycznych w przypadku udziału w funduszach kapitałowych podlega dochód. Pytanie 15. Zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych w przypadku odpłatnego zbycia pożyczonych papierów wartościowych na zasadach określonych w odrębnych przepisach, sprzedaż krótka, dochód ustala się. Zanim odpowiedź, wytłumaczmy sobie, co to jest sprzedaż krótka. Sprzedaż akcji instrumentów dłużnych, które w chwili sprzedaży nie są własnością sprzedającego. A odpowiedź znajdziemy w artykule 24, ustęp 13, punkt 1.
Dochód z odpłatnego zbycia papierów wartościowych na rynku regulowanym w ramach krótkiej sprzedaży ustala się na dzień, w którym zbywca dokonał zwrotu pożyczonych papierów wartościowych lub miał go dokonać zgodnie z zawartą umową pożyczki tych papierów, w przypadku gdy na potrzeby dokonania rozrachunku zbywca zawarł taką umowę. Zatem ustala się na dzień, w którym zbywca dokonał zwrotu pożyczonych papierów wartościowych. Zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych w przypadku odpłatnego zbycia pożyczonych papierów wartościowych na zasadach określonych w odrębnych przepisach, sprzedaż krótka, dochód ustala się na dzień zwrotu pożyczonych papierów wartościowych. Odpowiedź B. 16. Zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych dopłaty z funduszu socjalnego do wypoczynku zorganizowanego przez podmioty prowadzące działalność w tym zakresie w formie wczasów, kolonii, obozów i zimowisk, w tym również połączonego z nauką pobytu na leczeniu sanatoryjnym w placówkach leczniczo-sanatoryjnych, rehabilitacyjno-szkoleniowych i leczniczo-opiekuńczych oraz przejazdów związanych z tym wypoczynkiem i pobytem na leczeniu dzieci i młodzieży do lat 18 korzystają ze zwolnienia. Artykuł 21 ustęp 1 punkt 78 litera A, gdzie czytamy, że dopłaty do właśnie tych różnych zorganizowanych rodzajów wypoczynku w przypadku dzieci i młodzieży do lat 18 z Funduszu Socjalnego, Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych oraz zgodnie z odrębnymi przepisami wydanymi przez właściwego ministra przysługują niezależnie od ich wysokości. To znaczy dopłaty te są wolne od podatku dochodowego, niezależnie od ich wysokości. A więc w pytaniu 16. Zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych dopłaty z Funduszu Socjalnego do wypoczynku zorganizowanego przez podmioty prowadzące działalność w tym zakresie w formie wczasów, kolonii, obozów, zimowisk, w tym również połączonego z nauką pobytu na leczeniu sanatoryjnym w placówkach leczniczo-sanatoryjnych, rehabilitacyjno-szkoleniowych i leczniczo-opiekuńczych oraz przejazdów związanych z tym wypoczynkiem i pobytem na leczeniu dzieci i młodzieży do lat 18 korzystają ze zwolnienia niezależnie od wysokości tych dopłat, niezależnie od ich wysokości. Pytanie 17. Zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych, ryczałty na zakup opału otrzymane na podstawie przepisów o dodatkach mieszkaniowych 21 ustęp 1 punkt 97. Wolne od podatku dochodowego są dodatki mieszkaniowe i ryczałty na zakup opału przyznane na podstawie odrębnych przepisów o dodatkach mieszkaniowych. Zatem zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych ryczałty na zakup opału otrzymane na podstawie przepisów o dodatkach mieszkaniowych są zwolnione z opodatkowania. Odpowiedź B. 18. Świadczenia wypłacane bezrobotnym skierowanym do wykonywania prac społecznie użytecznych zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych 21 1 128. Wolne od podatku dochodowego są świadczenia wypłacane bezrobotnym skierowanym do wykonywania prac społecznie użytecznych. Zatem świadczenia wypłacane bezrobotnym skierowanym do wykonywania prac społecznie użytecznych zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych w całości są zwolnione z podatku dochodowego od osób fizycznych. 19. Zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych do kosztów wytworzenia środka trwałego nie zalicza się 22g ustęp 4. Za wartość początkową środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych uważa się w razie nabycia w postaci wkładu niepieniężnego aportu wniesionego do spółki nie będącej osobą prawną. 22g ustęp 4. Za koszt wytworzenia uważa się wartość w cenie nabycia zużytych do wytworzenia środków trwałych, rzeczowych składników majątku i wykorzystanych usług obcych, kosztów wynagrodzeń za pracę wraz z pochodnymi i inne koszty dające się zaliczyć do wartości wytworzonych środków trwałych. Do kosztu wytworzenia nie zalicza się wartości własnej pracy podatnika, jego małżonka, małoletnich dzieci, kosztów ogólnych zarządu, kosztów sprzedaży oraz pozostałych kosztów operacyjnych i kosztów operacji finansowych, w szczególności odsetek od pożyczek, kredytów, prowizji, z wyłączeniem odsetek prowizji naliczonych do dnia przekazania środka trwałego do używania. Najważniejsze dla nas tu to to, że do kosztu wytworzenia nie zalicza się wartości własnej pracy podatnika i jego bliskich. Zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych do kosztu wytworzenia środka trwałego nie zalicza się wartości własnej pracy podatnika. Koszty operacji finansowych, te odsetki, prowizje naliczone do dnia przekazania środka trwałego, to akurat zalicza się do kosztu wytworzenia. Natomiast prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C.
Czyli zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych do kosztów wytworzenia środka trwałego nie zalicza się wartości własnej pracy podatnika. Pytanie 20. Zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych odpisów amortyzacyjnych od ujawnionych środków trwałych dokonuje się artykuł 22h ustęp 1 punkt 4. Odpisów amortyzacyjnych dokonuje się od ujawnionych środków trwałych lub wartości niematerialnych i prawnych nieobjętych dotychczas ewidencją, począwszy od miesiąca następującego po miesiącu, w którym te środki lub wartości zostały wprowadzone do ewidencji środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych. Zatem zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych odpisów amortyzacyjnych od ujawnionych środków trwałych dokonuje się począwszy od miesiąca, odpowiedź B prawidłowa, następującego po miesiącu, w którym środki te zostały wprowadzone do ewidencji. Kolejne pytanie, 21. Zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych zawartość początkową środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych uważa się w razie nabycia w drodze darowizny. Tutaj artykuł 22g ustęp 1 punkt 3 będzie pomocny, gdzie czytamy, że w razie nabycia w drodze darowizny między innymi to zawartość początkową środków trwałych, wartości niematerialnych i prawnych uważa się wartość rynkową z dnia nabycia, chyba że umowa darowizny albo umowa o nieodpłatnym przekazaniu określa tę wartość w niższej wysokości. Zatem zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych zawartość początkową środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych uważa się w razie nabycia w drodze darowizny. Wartość, prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A. Wartość rynkową z dnia nabycia, chyba że umowa darowizny określa tę wartość w niższej wysokości. Pytanie 22. Zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych amortyzacji nie podlegają. Zajrzyjmy do artykułu 22c. Amortyzacji nie podlegają m.in. dzieła sztuki i eksponaty muzealne. Zatem 22c punkt 3. Zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych amortyzacji nie podlegają dzieła sztuki, odpowiedź A, i eksponaty muzealne. Pytanie 23. Zgodnie z definicją zawartą w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych kosztami uzyskania przychodów są Artykuł 22 ustęp 1. Artykuł 22 ustęp 1. Jeden z najważniejszych przepisów ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. Kosztami uzyskania przychodów są koszty poniesione w celu osiągnięcia przychodów lub zachowania albo zabezpieczenia źródła przychodów, z wyjątkiem określonych w artykule 23. Kosztami uzyskania przychodów są koszty poniesione w celu osiągnięcia przychodów lub zachowania albo zabezpieczenia źródła przychodów. Zatem w pytaniu 23 najpełniejszą odpowiedź, bo to też jest ważne, czasami odpowiedzi nie są błędne, tylko po prostu wybieramy tę najpełniejszą, najbardziej kompleksową. A tutaj w 23 pytaniu, zgodnie z definicją zawartą w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych, kosztami uzyskania przychodów są, i tutaj proponuję zaznaczyć odpowiedź C, koszty poniesione w celu osiągnięcia przychodów lub zachowania albo zabezpieczenia źródła przychodów, z wyjątkiem kosztów enumeratywnie wymienionych w ustawie. I na tym na razie poprzestańmy. Dziękuję.